Witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce i zapraszam Was na horoskop na miesiąc maj. Sprawy zawodowe, co będzie się u Was działo? Mamy tutaj dużo radosnych wiadomości, spotkania odnośnie pracy dla wszystkich tych, którzy szukają pracy. Zwłaszcza pozytywnie wygląda to dla tych osób, które chcą znaleźć pracę za granicę. Z pewnością otrzymacie w tym miesiącu, w tym miesiącu pozytywną informację w sprawie pracy i będziecie mogli przygotować się, przygotowywać się do wyjazdu. Wszystkich koziorożców, którzy, którzy pracują, czekają dobre wiadomości, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Tutaj jest możliwa podwyżka, jest możliwy awans, a więc spraw, temat zawodowy układa się spokojnie i pozytywnie. Jeżeli chodzi teraz o to, jakie zdanie będą mieli o Was współpracownicy, jaka tu, jak tutaj będzie się kształtowała opinia Wasza, mamy kartę Świat, a więc osoby, które wiedzą, co robią, mają doświadczenie, bardzo dobrze się radzą. Zostaniecie bardzo pozytywnie ocenieni. W temacie większych pieniędzy mamy tutaj cesarza. Będzie on Was wspierał przez cały miesiąc, zapewniając przypływ gotówki, dodatkowe, do, dodatkowe zlecenia, może nawet wygrana. Tutaj jak najbardziej jest to w tym miesiącu możliwe. Co będzie się działo w temacie szkoleń? Z wielu z Was rozpocznie naukę albo zdecyduje się na wybrany kierunek, na jakieś może krótkie szkolenia, a może zacznie przygotowywać się do czegoś o wiele dłuższego w późniejszym czasie. W każdym bądź razie w maju wybierzecie, znajdziecie na to pieniądze, znajdziecie na to czas i będziecie, zabierzecie się za pogłębianie wiedzy, która będzie związana albo z Waszą obecną pracą, albo z pracą, którą możecie wykonywać później. Ale to też nie u wszystkich, bo wielu z Was będzie po prostu chciało roz, nauczyć się czegoś więcej w tematach, które Was zaczynają dopiero interesować. Jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, to tutaj mamy dziesiątkę buław, a więc jakieś trochę męczące sytuacje, spotkania w dużej grupie. Trzeba będzie rozwiązać jakiś problem, jakieś, jakąś sprawę. Trzeba będzie tutaj na pewno się spotkać w dużym gronie i przyjrzeć się pewnym tematom. Tutaj jeżeli też chodzi o sprawy finansowe, takie wydatki, to będą, mogą one w tym miesiącu być większe, pojawi się coś nieprzewidywalnego i trzeba będzie na to wyłożyć kasę. Możliwe, że będzie to związane z tutaj z takim rodzinnym zjazdem, a może po prostu z, z potrzebą nauczenia się czegoś więcej, tak? Czy z uporządkowania jakichś spraw rodzinnych.
Co będzie w temacie zdrowia? Macie tutaj kartę <clears throat> gwiazdy. Jest na nim Bóg powiązany z medycyną, powiązany z leczeniem, z uzdrawianiem. A więc dobry stan zdrowia w dalszym ciągu u tych, którzy na nic nie narzekają, tak pozostanie na szczęście. Natomiast osoby, które miały problemy, pokazuje i tutaj ta karta wspomagająca, i szóstka pucharów daje dużą nadzieję, że temat zostanie pozytywnie ogarnięty, że będzie można cieszyć się również dobrym zdrowiem. Nawet bym powiedziała przy tej karcie, która tak mocno tutaj się nam ułożyła, karcie takiego cudownego wręcz wyleczenia, że będzie ona zadziała błyskawicznie i przyniesie bardzo dobre postępy nawet w tych trudnych chorobach. Co u osób, u wszystkich koziorożców, które są w związku, mamy tutaj, jeżeli szóstkę pucharów, jeżeli u Was były jakieś problemy ostatnio i oziębłość, coś tam się podziało, to ta karta zapewnia, że sytuacja wróci do tutaj do takiego dawnego rytmu, że będzie dobrze. Osoba, która trochę zawiniła, przeprosi, dogadacie się i z powrotem będzie, będzie Wam radośnie, ciepło i wesoło. Jeżeli natomiast w związku jest wszystko w porządku, to tutaj może pojawić się osoba z przeszłości i trochę, trochę jakby zaburzyć ten wasz wspólny rytm życia. Tak więc proszę uważać, żeby nie robić niepotrzebnie awantur z tego powodu, nie wykłócać się, nie, nie denerwować się tym, tą sytuacją, bo to i tak jest tylko przejściowe, to jest tylko kontakt, niczego tutaj zepsuć nie, nie będzie chciała, ani też by nawet nie mogła, tak? Bo partner czy partnerka nie są zainteresowani powrotem do y, czegoś z przeszłości. Jakie karta odnośnie Waszych planów na przyszłość, wyjazdów, może urlopów, tutaj dojdzie do głosu teraz, a więc jakby pokazuję Wam, że będziecie się organizować trochę do tego, co ma się wydarzyć za dwa, trzy miesiące. Miesiąc maj upłynie pod tym, pod tym właśnie takim tematem. Ogólnie radośnie, ale też może być, mogą być też jakby organizowane jakieś drobne wycieczki, które sobie przewidu-, przewidujecie na najbliższy okres czasu. Jeżeli chodzi o taką pomoc odgórną, w czym macie tutaj opiekę? W załatwianiu wszelkich spraw, które są związane i z bankiem, i są powiązane z jakimiś opłatami, tak? Ale mogą dotyczyć również tutaj czegoś, co do tej pory trudno Wam było zakończyć, załatwić. Tu jest takie zgranie się, tak? Tu jest znalezienie tej odpowiedniej osoby, która jakby przybije już tą odpowiednią pieczątkę, tak? Jest tutaj, jeżeli chodzi Wam o znalezienie jakiegoś zastępstwa, na, na jakiś tam cel, na jakąś, jakąś sprawę, do jakiejś sprawy, to jak najbardziej się uda. Jeżeli szukacie, jeżeli szukacie odpowiedniego adwokata, odpowiedniego lekarza, odpowiedniej osoby do, do, do załatwienia ważnych spraw, to również ta osoba tutaj się znajdzie. Mamy dwójkę denarów, to jest takie dopasowanie i uregulowanie równocześnie bardzo ważnych dla Was spraw. Każdy z Was to inaczej w swoim życiu tutaj w tym momencie, w tym miesiącu będzie postrzegał, bo inna, na innym etapie troszeczkę się znajduje. W każdym razie jest to karta pozytywna, która pokazuje, że to, czego szukaliście, na pewno w tym miesiącu znajdziecie w danym temacie. Może być temat zdrowia, może być temat finansów, może być temat w związku. Dopracujecie na pewno. Również osoby, które szukały pracy, szukają, to też pokaże się, że znajdziecie coś, co będzie Wam odpowiadało, przynajmniej na pewien ten najbliższy okres czasu. I teraz przechodzę do tych koziorożców, które są samotne. Na Waszej drodze pojawia się tutaj piękna karta Króla Pucharów, który razem ze swoim delfinem zapowiada Wam pojawienie się osoby takiej wrażliwej, ciepłej dla Was. Pojawia się też, zapowiada też pojawienie się uczuć. I tu drugą kartą wspomagającą do tego jest um, Król Mieczy. Zobaczcie, pojawiło się dwóch króli, który, którzy tutaj nam, um, dwóch królów, chyba królów, którzy tutaj zapowiadają, że będzie to takie mocno stabilne, bo i od, od strony serca was, was troszeczkę zaciekawi i od strony umysłu, a więc będą to, będzie to bardzo inteligentna osoba, mówiąca waszym językiem, w sensie i, i rzeczywiście praktycznie może mi chodzić o język kraju, w którym wasz język, tak? Bo może gdzie jesteście za granicą i niedokładnie posługujecie się językiem danego kraju, natomiast, czyli to, to pokazuje, że rzeczywiście może być to język mówiący w waszym języku ojczystym, ale nie tylko to miałam na myśli. Mówiący waszym językiem, czyli rozumiejący te tematy i interesujący się tymi tematami, którymi wy się interesujecie i jakby jest też po waszej stronie, tak? A więc zapowiada to tutaj taki bardzo fajny, bardzo fajny czas dla Was. I jeszcze jako karta ostrzeżenia to jest to karta, która, karta kochanków, która mówi, żeby nie wplątywać się w historię takiej, gdzie jesteście trzecią osobą, to raz, i nie, nie po, pozwalać podnosić się za bardzo emocjom. Dziękuję serdecznie, drogie koziorożce, i zapraszam ponownie.